No to nie jesteśmy w Egipcie, a idziemy na piramidy.
Dzień dobry. Piramidy mogą być w różnych miejscach świata. Te są akurat w dziwnym miejscu, w środku, in the middle of nowhere, ale piękne piramidy.
W Meksyku.
Teraz możecie piękne.
No właśnie, nagrywamy je z tej oto drugiej kamery.
Gdzieś je kiedyś połączymy, może wam pokażemy. A jak nie, to trudno.
To będzie bez oglądania se nagramy dla nagrania.
I będziemy mieli je nagrane tylko.
Początek to jest piramida Księżyca, dokładnie na wprost nas. To jest piramida Księżyca, czterdzieści dwa metry wysokości. Po prawej stronie pięćset metrów w naszą stronę, sześćdziesięciopięciometrowa piramida Słońca.
Śmiać się do obu kamer.
Tutaj na prawo idziemy do piramidy opuncji, po polsku opuncja, po y, hiszpańsku nopal. Pamiętacie, że to jest kaktus narodowy Meksyku. Orzeł stoi na kaktusie opuncji i pożera węże. To wszystko białe, co widzicie, to są jajeczka. To zbierali nie tylko mieszkańcy Teotihuacanu, również Aztekowie. Zbierali jajeczka. On rozgniecie te jajeczka. Pamiętacie, jak byliśmy w Muzeum Antropologii, jak, jak weszliśmy do kopii, piram- kopii świątyni na piramidzie, to był dokładnie ten kolor na ścianach. A teraz patrzcie Państwo, jak dotknę tego, esperame, jak dotknę tego,
Nie ma śladu.
mam, pobrudziłam łapsko.
Masz.
Co zrobili, żeby utrwalić farbę? Każdy taki liść ma śluz. Ten śluz był traktowany jako utrwalacz koloru i jako lakier bezbarwny. I teraz jak on, jak on przejedzie śluzem, a ja przejadę palcem, poczekaj, przejadę palcem, to proszę Państwa, wcale się nie pobrudzę. To był pierwszy kolor, który używali, najbardziej używany przez nich kolor. Teraz on ma w ręku, esto que es?
De esta planta que se llama lechuguilla.
Lechuguilla. I możecie ją znaleźć w trawie, tylko musicie wiedzieć, która to. Ma piękne zielone kolory. I el kaktus?
Pero de esta planta que se llama giganto.
Takie.
Cofnijcie się. Este que es el índigo.
A teraz kamień, który nazywa się indygo.
Dorota, chodź tu.
Zobaczcie, mówiłam wam, że oni żyli bardzo blisko z przyrodą. Popatrzcie, jak potrafili wykorzystać tę przyrodę dla siebie.
Uśmiech proszę.
Są zbudowane w taki sposób, że mają niesamowitą akustykę. Żebyście usłyszeli odbicie uderzenia w dłonie w tej piramidzie. A odbiciem będzie krzyk Quetzala, świętego ptaka Majów i Azteków. Uwaga!
¿Quieres que le aplauda, Eva?
Au! Słyszeli?
Dobre jest.
Au.
To, au, nie, ale dobre jest. To.
Albo słychać.
On tak skrzeczy, nie?
Słyszeliście?
No.
Prostowane ręce, taki żeby był...
Napięte, napięte.
Tak, tak żeby było mocno słychać.
To wszyscy kleszczemy się.
¿Quieres?
¿Quieres que te ayude?
Aha, porque ya me duele. Uwaga, stop! Słuchać!
O!
Super! Ale jakie on ma łapy!
A ile z tych ozdób jest wciąż oryginalnych?
Ojcze, na dole, jeżeli chodzi o węże.
No.
Wszystkie są oryginalne. Natomiast najbardziej, najlepiej zachowany jest, proszę zobaczyć, po lewej stronie, drugi od dołu.
Mhm.
Doskonale zachowany jest tak paszcza, jak i y, pióra. Reszta to już jest rekonstrukcja. Tak samo muszle, które ojciec widzi, to też jest rekonstrukcja.
To jest oryginalna, wiesz, ta druga.
La druga głowa, tak?
Tak.
Proszę Państwa, na komnaty pałacowe. Komnaty pałacowe w kulturze Azteków, proszę Państwa, w Teotihuacanie też nie, ale w kulturze Azteków, Aztekowie byli ostatnimi, którzy zostawili tutaj Teotihuacan. Dachy to były po prostu posplatane ze sobą liście y, y, gałęzi palmowych albo sucha trawa. Za, dokładnie za ojcem. Widzicie Państwo resztę stiuku, nie cementu. Stiuku, dokładnie to. Widać tutaj, popatrzcie do środka, widać resztki na samym dole. Sprawowały, sprawowały trzy funkcje. Drzwi, okno, które wpuszczało promienie słoneczne i otwór wentylacyjny. A teraz, jeżeli tam był stiuk, co było ozdobą? No przecież Indianki plotły pięknie na tych swoich ręcznych krosnach, plotły piękne makaty. Na czym spali? Na ziemi. Ale żeby móc oświetlić, to nie wystarczy mi tylko drewno, prawda? W takim razie, czego używali, czego używali, żeby przytrzymać? Utrzymać? Proszę Państwa, na tym terenie było mnóstwo zwierząt. Oni zabijali zwierzęta, potrzebowali ich do przeżycia. Te, które były do jedzenia, jedli. Zjadali mięso. Bardzo często skóry używali jako podłoże do swoich, y, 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 do spania, tak?
Mięso zjadali, a zostawał tłuszcz, tak?
I go palili.
Uj. Bardzo dobrze służył do oświetlania.
Woda była bardzo ważna, słyszysz?
No.
Woda była bardzo ważna, słyszysz? A ty nie zabrałeś wody. A była bardzo ważna.
Dwie butelki zabrałem.
Zabrałeś? A masz tę włączoną kamerę?
Co? To.
Włączę. Hello, mamusiu, tu pozdrawiam.
To jest nasza pani przewodnik. Oto tu i stoi, tak. <laughs>
Tak ważkie. Ja nie kupuję. Nie.
Uśmiech. Patrz, wie. Chris, idziemy. Ale bije. sto sześćdziesiąt jeden ciśnienie.
Tu jest
sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt tętno po tym biegu.
dwa tysiące trzysta dziesięć. Ktoś się zmęczył. dwa tysiące trzysta dziesięć.
Specjalnie wbiegłem, wiesz?
Trochę jak te, jak Klif of
Masz, tu masz, tam masz.
Tam masz dwa stożki wulkaniczne.
Krzychu. Robimy z czubkiem.
Dobra. Oczywiście, a ty, a ty mi robisz, wiesz.
Chodź w drodze powrotnej. Będą długie zimowe wieczory, będzie coś trzeba robić, nie?
Będzie coś trzeba robić, a będzie dużo roboty. Oj, dużo roboty i ta uwaga.
Napawaj się słońce! Napawaj się słońce! To było nadmiar słońca.
Ale czad jest z tym, z tym na topie, wiesz? Z tym bucikiem na topie.
A jest go na top słońca, nie?
Jaki czad, wiesz? Ale ty, niezła zabawka dla ludzi, nie? Wychodzimy na piramidę i robimy zdjęcia jakimś, wiesz, śmiesznym rzeczom. Nie, że on ma selfie zrobić.
Gracias.
Gracias, gracias, señor.
Czujesz ty na, na rwa, na, na, na ten. Uprowadzili tu tych jeńców i ich tu prowadzili.
No tak.